Czujesz, że twoje myśli przejęły kontrolę? Jakby pasażerowie w twoim umyśle krzyczeli: zawróć, nie dasz rady, a ty jesteś kierowcą. To ty decydujesz, dokąd jedziesz. Zamiast walczyć z myślami, zauważ je i jedź dalej. Nie musisz ich uciszać. Wystarczy, że nie pozwolisz im prowadzić. Twój lęk nie znika, ale przestaje kierować twoim życiem. To jest prawdziwa siła i to właśnie nazywamy psychologiczną elastycznością. Aby zobaczyć pełny film i inne filmiki, wejdź na mój kanał. Link na dole. Pa, pa!